Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela Palmowa otwiera Wielki Tydzień Męki Pańskiej. Wchodzimy w te największe i najważniejsze wydarzenia, które miały miejsce w historii zbawienia i w historii świata dla dobra człowieka. Niedziela Palmowa rozpoczyna się uroczyście poświęceniem palm na zewnątrz kościoła. I tak zawsze w tradycji jest. Odczytaniem Ewangelii, która ukazuje ten wjazd Pana Jezusa na osiołku, powitanie Go palmami, słanie płaszczy na drodze, po której Pan Jezus jedzie na osiołku, powitanie Go tym wspaniałym okrzykiem Hosanna, Król Izraela. Czyli w tym okrzyku jest wyrażona wiara i prawda, że Jezus jest prawdziwym królem, który przynosi wyzwolenie człowiekowi, prawdziwe panowanie. Panowanie, które nie poniża, ale które człowieka wywyższa i chroni. Władza, która chroni człowieka, jego godności. To jest władza Pana Jezusa. On jest prawdziwym królem, wiecznym królem, wiecznym władcą. Następnie rozpoczyna się liturgia Słowa Bożego od odczytania księgi proroka Izajasza, fragmentu perykopy. Prorok Izajasz opisuje wydarzenie sługi Bożego, który zostaje poniżony. I czytam. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Prorok Izajasz pokazuje tutaj odwagę, wytrwałość sługi Jahwe, który pokłada nadzieję w swoim Stwórcy, w Bogu, który jemu się powierza i dlatego jest taki wytrwały w cierpieniu, a zarazem taki spokojny, taki pełny miłości i przebaczenia. Czytam. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Sługa Jahwe ma wszystkie dary od Boga, On je odkrywa. On nimi się posługuje w służbie człowieka. Nie po to, by niszczyć ludzi, ale by ich wzbogacić, by ich oświecić, by ich poprowadzić właściwą drogą.
Te prorocze słowa proroka Izajasza spełniają się w osobie Jezusa Chrystusa. Jezus przynosi od Ojca to bogactwo pełnej osobowości. Pokazuje tę swoją prawdziwą, odwieczną mądrość, tę miłość, ten pokój, tę dobroć, to miłosierdzie, tę gotowość służby, tę zdolność do poświęcenia się dla człowieka zagubionego i poranionego przez grzechy, człowieka zniewolonego. Jezus przynosi mu w swojej osobowości, w sobie to wszystko, co służy na nowo obdarowaniu człowieka, jego wyzwoleniu. To też Ewangelia jest w tym, w tę niedzielę najdłuższa. Czytamy ją z przekazu świętego Marka Ewangelisty. Święty Marek opisuje całość wydarzenia, począwszy od ostatniej wieczerzy, kiedy Pan Jezus ustanowił Eucharystię jako ten dar dla swojego Kościoła na zawsze, w której to Eucharystii będzie pozostawał z nami aż do skończenia świata, by nas karmić, by nam dawać zadatek życia wiecznego, by być z nami na zawsze, by być naszą mocą i zadate, zadatkiem życia wiecznego. A następnie opisuje święty Marek udanie się Pana Jezusa z uczniami, apostołami do ogrodu oliwnego. Jednocześnie pokazuje dramat Judasza, który sprzeda swojego mistrza za parę srebrników. Ta rzeczywistość idzie przez historię, potwierdza się niejednokrotnie w życiu człowieka, że człowiek gotowy jest dla jakichś wygód tego czasu, jakichś przyjemności chwilowych, dla jakichś korzyści materialnych, czy nawet i stanowisk, sprzedać wiarę, sprzedać Kościół, sprzedać swoje wartości, swoje nawet człowieczeństwo, by tylko zdobyć jakoś uznanie i reputację w, w oczach innych. Tak, Judasz popełnił taki straszny błąd. Sprzedał swojego mistrza, później żałował za ten czyn, ale już tego nie mógł cofnąć. Nie zdobył się nawet na skruchę i na żal. Pokazuje nam ewangelista jednocześnie cały ten proces cierpienia Jezusa. Jezus skazany przez Piłata na sąd, ale właśnie wymuszony ten sąd, jednocześnie wymuszony przez ludzi, którzy może i byli w, tych, w tym gronie witających go w Niedzielę Palmową i krzyczących Król Izraela, a dzisiaj wołają precz, precz, ukrzyżuj go.
Piłat odparł: a cóż złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: ukrzyżuj go. Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił im Barabasza, Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Sprawiedliwy doznaje tutaj poniżenia, odrzucenia, wzgardy. Natomiast człowiek nieprawy, jak Barabasz, zostaje uwolniony i puszczony na wolność, choć popełnił wielkie przestępstwa. Taka jest historia i tak dzisiaj się po dzień, po dzień dzisiejszy się dokonuje, że odrzuca się prawdę, sprawiedliwość, odrzuca się wartości, wybiera się tylko jakieś formy ideologii, które przynoszą krzywdę. Święty Marek Ewangelista doprowadza swój opis do ukrzyżowania Pana Jezusa, a jednocześnie złożenia Pana Jezusa do grobu i okazuje, pokazuje, że tylko kilka osób pozostało przy Jezusie, wiernych Jego osobie i Jego nauce. Setnik zaś, który stał naprzeciw Niego, widząc, że w ten sposób Jezus wyzionął ducha, rzekł: istotnie ten człowiek był Synem Bożym. Poganin setnik, patrząc na świadectwo miłości Jezusa, na przebaczenie oprawcom, odkrył, że Jezus jest Synem Bożym. Tylko świadectwo takie radykalne wierności Jezusowi może przekonać współczesnego człowieka. Tylko takie radykalne świadectwo może pomóc człowiekowi odnaleźć drogę do Boga i odnaleźć prawdę. Świadectwo tak bardzo ważne jest we współczesnym czasie. Świadectwo wierności Jezusowi, Ewangelii, Kościołowi jest tym najlepszym argumentem, który może przekonać drugiego człowieka w jego problemach wiary. Czytam dalej. Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salome. One to, kiedy przebywał w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I było wiele innych, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. I tutaj pokazuje święty Marek Ewangelista śmierć Jezusa na krzyżu i złożenie do grobu. Jednocześnie podejmuje ten temat też święty Paweł w liście do Filipian. I czytam, Chrystus Jezus pisze: istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi, a w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to po śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go wywyższył i darował mu Imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Przyjęcie Jezusa, wiara w Niego prowadzi przez krzyż, czyli przez uniżenie się w tym świecie, przez cierpienia, przeciwności do wielkiej chwały. Wierność Jezusowi jest najpewniejszą drogą do pełni życia człowieka, czyli do nieba. Zapraszam wszystkich na Eucharystię. Pozdrawiam. To jest nasze zbawienie. Szczęść Boże.